Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po meczu GKS Tychy Naprzód Janów. Spotkanie zakończone zwycięstwem gospodarzy 7-5. Z nami trenerzy obu ekip i proszę o pomeczowy komentarz wraz z wyborem najlepszego zawodnika w swojej drużynie. Zespół gości trener Waldemar Klisiak.
No patrząc po wyniku, no to można powiedzieć, że był mecz ciekawy dla kibiców na pewno, bo padło dużo goli, 12 goli w meczu, to rzeczywiście nie często się zdarza. Natomiast no, my jesteśmy na pewno niezadowoleni ze swojej postawy, przede wszystkim w grze defensywnej. Zbyt łatwo dawaliśmy przeciwnikowi dochodzić do sytuacji strzeleckich. Nie mieliśmy przeciwnikowi ułatwić gry z kontrataku, mieliśmy neutralizować właśnie strefę środkową. Niestety, no, można powiedzieć, że niefrasobliwość czasami naszych zawodników, głównie napastników w strefie ataku doprowadziła do tego, że dość łatwo Tyszanie przechodzili do kontrataków i to, na co żeśmy byli uczuleni, niestety było dzisiaj naszą słabą stroną. Także o ile się nie mylę, w drugiej tercji 3 gole Tyszanie strzeliły nam z kontrataków i nad tym ubolewam, bo nad tym właściwie najwięcej pracujemy i to było naszą rzeczywiście dzisiaj słabą stroną. No, cieszymy się też z tego, że udało nam się strzelić 5 goli, to rzadko się zdarza, także to też jakiś pewnie pozytyw <clears throat> na przyszłość, na następne mecze. Cóż można powiedzieć więcej? No pogratuluję tutaj zespołowi gospodarzy zwycięstwa w dzisiejszym meczu. Myślę, że zwycięstwo, no, byli drużyną lepszą, aczkolwiek no, zdawaliśmy sobie sprawę z tego, jaki potencjał mają Tyszanie i jak mocnym są zespołem. Próbowaliśmy się temu przeciwstawić, ale dzisiaj nam to nie wychodziło najlepiej. Najlepszym zawodnikiem Wojtek Stachura, strzelec 2 goli.
Dziękuję trenerze. GKS Tychy i Krzysztof Majkowski.
Nasza gra dzisiaj wyglądała troszeczkę jak sinusoida. Pierwsza tercja taka troszeczkę niewyraźna, druga bardzo dobra w naszym wykonaniu i trzecia znowu już nie najlepsza. Szczególnie martwi nas taka ilość tak łatwo straconych bramek w trzeciej tercji, co takiej drużynie jak nasza nie powinno się przytrafić i nad tym na pewno będziemy <clears throat> pracować i o to mamy pretensje do naszych zawodników. Najlepszy zawodnik dzisiejszego spotkania Kasper Różycki, który dzisiaj strzelił swoją debiutancką bramkę w Ekstraklasie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerze. Mamy jakieś pytania? Rozumiem, że nie mamy pytań.
Wszystko jasne.
To do zobaczenia za tydzień w piątek na kolejnym meczu tutaj.
Dziękuję, gratuluję.
Powodzenia, do zobaczenia. Dzięki.
Dziękuję.